Ten podcast miał zacząć się zupełnie inaczej, bo miałem rozmawiać o uzależnieniu, o endorfinach, ale jednak powiem o modelkach. Modelki kończą swoją karierę mając 25 lat. Mój gość, Wojciech Szczepanik, stwierdził, że rozpocznie swoją karierę sportową na nowo w wieku.
Jedną skończyłem w wieku 25 lat jak modelka.
<laughs> A jednak.
<laughs> Ale w słabej formie, ponieważ skończyłem na nartach jeździć głównie z powodu kontuzji pleców. Natomiast w celach rehabilitacyjnych wtedy wsiadłem na rower. No i tak od 2015, czyli od 9 lat się rehabilituję, że podnoszę swoją poprzeczkę z roku na rok i jestem dosyć wysoko.
No, powiedzmy wprost, jesteś aktualnym mistrzem świata w kolarstwie szosowym z Glasgow w 2023 roku w konkurencji Gran Fondo, więc ta rehabilitacja wychodzi ci świetnego. Musisz mieć fizjoterapeutę, trenera, rehabilitanta, dietetyka i kogo jeszcze.
Tak, cały sztab się bardzo dobrze spełnia, więc 9 lat się już rehabilitujemy i tak jak mówisz,
I się udaje, czyli wszystko wzięło się przez bolące plecy.
jestem mistrzem świata, tak.
Czyli nie ma co narzekać, jeżeli kogoś bolą plecy, bo można to przekuć w jakiś sukces sportowy.
Dokładnie. Rehabilitacja to jest jakiś argument do rozpoczęcia nowego rozdziału i tak było w moim przypadku. Natomiast zawsze rower to była forma treningu, który był mi bliski i bardzo dużo sprawiał przyjemności, więc to przede wszystkim się wzięło z pasji i z radości do sportu.
Okej, a propos roweru i narciarstwa, to mam znajomą, która przez ostatnie lata stara się i łudzi się jeszcze latem i w tym okresie ciepłym w Polsce jeździć rowerem. Zimą stara się jeździć na nartach, ale po tym sezonie powiedziała mi: Piotrek, przestałam się oszukiwać. Kończę z narciarstwem, bo u nas nie ma już śniegu i rzeczywiście musiałabym wyjeżdżać gdzieś za granicę na lodowiec, szukać śniegu. Trzeci sezon zimowy, a ja praktycznie nie pojeździłam. U ciebie raczej nie to było powodem zmiany dyscypliny, ale świat powoli ten europejski, tutaj północnoeuropejski idzie w tym kierunku.
Tak, zimy są coraz gorsze. W moim przypadku jeszcze jak ja jeździłem na nartach, no to całkowicie inaczej to wyglądało. Natomiast tą tegoroczną zimę mieliśmy tragiczną, ale z drugiej strony nie było aż tak ciepło, żeby dobrze i swobodnie przygotowywać się do sezonu kolarskiego w Polsce, więc to też się łączy z tym, że my w zimie jako Polacy musimy trenować w ciepłych krajach za granicą, bo żeby zrealizować taką objętość treningową, jaką potrzebujemy, To ciężko to zrobić tutaj w naszym klimacie.
Ale Wojtek, chyba nie ma na co narzekać, prawda? Że można wylecieć, można trenować na Majorce, na Fuercie, gdziekolwiek na Kanarach, gdzie ta pogoda jest, warunki sprzyjają i są trasy i przyjaźni kierowcy samochodów.
Tak, fajnie jest trenować właśnie za granicą.
Z tych wysp, z tych miejsc, gdzie się jeździ na narty, która wyspa jest na narty, na rower, która jest twoją ulubioną?
Moja ulubiona to Majorka.
Majorka, wiesz co, bo zastanawiam się, jak to jest z tym pyłem nad Sahary, którego tej zimy było strasznie dużo nad Kanarami i pamiętam, bo akurat też spędziłem tam kilka tygodni, telefon ciągle mnie informował, nie uprawiaj sportu na zewnątrz, ponieważ pył, który nawiewa nad Kanary z nad Sahary, to ma wielkość PM2,5, czyli tego naszego syfu, który mamy zimą w powietrzu i my to wszystko filtrujemy. Jak jedziesz w takie miejsce, masz jakieś określone momenty, wybieracie dni. Oczywiście Majorka może niekoniecznie jest takim miejscem, gdzie ten pył się pojawia, ale zaznaczam, że są jakieś wasze ustalenia, jak działać w takich sytuacjach.
Wiesz co, spędziłem 2 tygodnie w tym roku w marcu na Teneryfie. Akurat trafiłem wtedy na dobrą pogodę i nie było pyłu z nad Sahary. Natomiast oczywiście kontrolujemy to. No i dobrze się ograniczać w takich sytuacjach do długich treningów albo wybierać część wyspy, w której jest jego mniej, bo zawsze idzie z nad Sahary, więc <laughs>
No zawsze idzie z nad Sahary, więc... <laughs>
na drugą stronę wyspy czasami nie dochodzi, więc
Dobra, Wojtek, skoro już rozmawiamy o tym, to teraz jesteś w Polsce, teraz trenujesz tutaj dzisiaj, gdzie byłeś?
dzisiaj w stronę Radzymina.
Czy ta trasa jest mocno zagęszczona również transportem takim mechanicznym, samochodowym?
<laughs> Nie, ta jest pusta, cicha i też cicha od kolarzy, więc wróciłem z Majorki, trochę chciałem odpocząć od ludzi, więc pojechałem w takie miejsce, gdzie
Dlaczego chciałeś odpocząć od ludzi?
spokojnie swoim tempem się przejechać.
Ach, w ten sposób, żeby nikt na ciebie nie wywierał presji.
Nie być atakowany poprzez osoby, które interwały robią w miejscach, gdzie jest ich najwięcej w Warszawie, czyli na warszawskich gazach.
Dokładnie, a masz trochę tak, że jak widzą Wojtka Szczepanika, inaczej, czy ty w ogóle trenujesz w swojej koszulce mistrza, żebyś był widoczny, czy też starasz się być niewidoczny i zakładasz na treningi zupełnie coś innego?
Nie, przepis jest taki i taka jest tradycja, powinienem jeździć w koszulce mistrza świata. No i jeżdżę w niej, więc
Widać, że to ty, nie da się ukryć.
widać, że to ja. Często mamy dużo miłych spotkań i poznaję nowych ludzi przez właśnie Przywilej tej koszulki.
Ale czy tobie to nie przeszkadza w treningu?
Nie przeszkadza mi, o ile ktoś nie jest niebezpieczny i nie trzyma się zbyt blisko mnie na moim kole i mógłby mnie na przykład przewrócić i wjechać we mnie, bo bywają takie sytuacje, że w awaryjnych momentach ja muszę szybko zahamować, bo ktoś wyjechał. No i wtedy taka osoba może we mnie wpaść. Natomiast generalnie ludzie zachowują się z klasą, coraz większa świadomość rowerowa jest w Polsce.
Taki savoir-vivre na tej ścieżce na gasy.
Dokładnie.
Ja ci mówiłem, że ja nie będę rozmawiał z tobą o watach, o wyciskaniu, tak jak na siłowni się mówi, o wyciskaniu, o kilometrażu i takiej mega, hiper, mega hiper profesjonalnym podejściu do tych rowerów, bo mam wrażenie, że amatorzy, którzy chcą być profesjonalni, są bardziej profesjonalni niż tacy mistrzowie jak ty. Odnosisz powoli takie wrażenie, że oni jakby przestają czerpać radość z jazdy na rowerze, z kilometrów, które pokonują, bo za bardzo właśnie patrzą na rower, strój, kask. To wszystko jest hiperważne i właśnie tutaj prześcigają się w watach i nie tylko.
W 100% zgadzam się z tobą. Dokładnie jest tak, że za dużo energii i uwagi idzie na szczegóły, a nie na samą przyjemność z jazdy, naturę, świeże powietrze, widoki,
Mhm. A widzisz, dlatego pytałem o ten Radzymin, co to za trasa.
znajomych. Kolarstwo to jest taki sport, który niesamowicie łączy ludzi. Networking na rowerze jest niesamowity, bo podczas spokojnej jazdy jesteś w stanie 3 godziny rozmawiać z kimś i tematy ci się nie kończą. Ty wracasz z roweru i nie pamiętasz nawet, jak ten czas szybko minął.
Przed chwilą mówiłeś, że jesteś zmęczony <laughs> ludźmi i wolałeś, ale okej, taki czas.
Ale są takie momenty, gdzie potrzebujesz prywatności, chwili zastanowienia się i koncentracji też na swoim ogólnym życiu pracy. A też często jak mamy dużo tego czasu na rowerze, to fajnie jeździć w grupie, żeby się spotykać, rozmawiać i nawiązywać nowe relacje.
Mhm. Pytałem o Radzymin i trasę na Radzymin i ile samochodów tam jeździ w nawiązaniu do tego pyłu, który z nad Sahary, nad Kanary nawiewa. Bo o tej porze, choć fantastycznie jest przejechać się po mieście, to ja na przykład czasami za bardzo czuję spaliny, a wiesz, jednak te płuca są tak bardzo ważnym elementem u kolarza, u każdego, kto uprawia sport, że to jest filtr. Co zrobić, jak żyć, co powie mistrz, gdzie jeździć, jak wybierać trasy.
Uważam, że to jest kolejny czynnik, którym się za bardzo nie powinniśmy przejmować <laughs> i jeździć po prostu tam, gdzie musimy, tam, gdzie mamy ochotę. Oczywiście ścieżki nad Wisłą w lesie, obrzeża Warszawy, czy tam nawet wszystkie Dzikie, niezaludnione, niecywilizowane miejsca są fajne. Natomiast nie powinniśmy też za dużo o tym myśleć i się tym przejmować. Po prostu cieszyć się z świeżego powietrza i nie myśleć, jak ono jest świeże.
Okej, dobra, czyli wyłączamy myślenie to o powietrzu, włączamy myślenie o tym, gdzie jesteśmy, wyłączamy muzykę lub wyciągamy słuchawki z uszu.
<laughs> Słuchamy natury i jedziemy w kierunku natury.
Wiesz, biegacz powiedziałby, słucham tupotu stóp, a kolarz?
Kolarz chyba podmuchu wiatru i odgłosu zmiany przerzutek.
Szelestu łańcucha? Wiesz co, Wojtku, wróćmy na chwilę do tego momentu, w którym zmieniłeś dyscyplinę sportową, bo pracowałeś również jako trener przecież, przygotowywałeś naszych olimpijczyków do Pekinu?
Tak. Do Pekinu, tak.
Do Pekinu, dokładnie. Zostawmy narty. I w momencie, kiedy zająłeś się kolarstwem, czy to w ogóle ciążyło jakoś, jak pojawiałeś się na zawodach, czy inni kolarze spoglądali na ciebie, nie wiem, z podziwem, z zazdrością, zastanawiali się, co ty, narciarzu, tutaj robisz?
Wiesz co, to w sumie nie mnie odpowiadać, to trzeba było zapytać kolarzy, co.
Ale usłyszałeś coś kiedyś od kogoś? Takiego pod narty, taki pstryczek w nos?
Nie usłyszałem. Na początku kariery usłyszałem, ale ty wielki jesteś, chyba sporty pomyliłeś, tak?
O, i właśnie, i mamy to.
<laughs>
Ile masz wzrostu?
1,90 m. Ja jako narciarz ważyłem 10 kg więcej jak teraz, no i ten proces redukcji wagi, który wraz z treningami przebiegał systematycznie przez ten okres czasu, kiedy zacząłem, no ale na początku no byłem masywny jak na kolarza, więc to był
To ile ważyłeś przy swoim wzroście?
90 kilo.
90 kilo. Ja to lubię w tych moich podcastach, bo mnie bez znaczenia, czy chłopak, czy dziewczyna, wszyscy mi się spowiadają. Ważę tyle, mam tyle i tyle wzrostu, poziom tkanki tłuszczowej u ciebie chyba zerowy, co?
Spowiadają. Tak. Niski, ale też z zachowaniem rozsądku, bo
Ten wzrost w kolarstwie pomaga czy przeszkadza?
przeszkadza, zdecydowanie przeszkadza.
Ale pokazuje, że można być mistrzem.
Można być, ale nie na każdej trasie, nie na każdej konfiguracji trasy.
Jakie trasy ci służą, a które nie?
Ja w strome góry, w alpejskie etapy, tak zwane królewskie etapy Tour de France, to na takich etapach nie mam szans, bo po prostu my tutaj mieliśmy nie rozmawiać o watach, ale to muszę przytoczyć.
No dobra, no trochę możemy, no.
Wat na kilogram, wat na kilogram u mnie 90, teraz już nie, teraz już poniżej 80-kilowego kolarza jest znacznie wyższy jak u 50-kilowego kolarza.
A to radzisz sobie z tym jakoś specjalnie, dopasowujesz do tego treningi, czy po prostu wiesz, że na tym etapie będziesz słabszy i odpuszczasz i na innych ciśniesz?
A dokładnie, tak jest. Na etapach bardzo stromych alpejskich wiem, jakie są moje granice i jakich progów nie powinienem przekraczać, więc tam jadę trochę z dystansem, staram się trzymać w gruppetto.
A na klasykowych etapach pagórkowatych, płaskich, gdzie jest więcej dynamiki i tego, co zostało mi z narciarstwa, do czego mam większe predyspozycje, czyli
Jak stajesz na starcie takiego wyścigu, ilu jest takich wysokich jak ty? Widzisz wszystkich z góry?
nie, wysokich kolarzy jest sporo, natomiast wydaje mi się, że osób o moich parametrach to w światowym peletonie to jest około 30%.
Ale jednak jesteście i w jakiś sposób musicie sobie radzić.
Tak, no to my nadajemy tempo na płaskim odcinku i na pagórkach jesteśmy w stanie dynamicznie przyspieszyć i ktoś musi tych lekkich górali ciągnąć, bo
Ale jednak opór ciągle stawiasz większy. Jak wiatr zawieje, tak?
tak.
Jesteś większy, szerszy, wyższy.
Oczywiście, no ale też mam trochę więcej mocy, która na płaskim się całkowicie inaczej przekłada jak w górach.
Widzisz, mieliśmy rozmawiać o pięknie jazdy na rowerze i podziwianiu tego, co się dzieje dookoła, ale jednak nie da się ominąć tego ważnego tematu, ale widzisz, ja z tobą jako z mistrzem mogę o tym rozmawiać, bo to jest twoja praca.
Tak.
Mówię o osobach, które nie pracują jako kolarze zawodowi, tylko pracują jako księgowi, marketerzy i tak dalej i tak się tym bardzo jarają.
Wiesz, tutaj ci muszę powiedzieć, że trochę jesteś w błędzie, bo ja tak naprawdę wywodzę się ze środowiska amatorskiego. Robię to z czystej pasji. No a moim zawodem jest... Prowadzę równolegle drugi zawód, tak? Czyli jestem biznesmenem, organizuję swój czas pracy też również poza sportem, więc ja jestem trochę w sytuacji przejściowej. Ja tak naprawdę kolarstwo robię z pasji na wysokim poziomie, ale też równolegle pracuję.
No chyba inaczej się nie da w takim kraju, póki co jeszcze mieszkamy, gdzie rzeczywiście musimy zadbać również o swój biznes i tak jak udało ci się, nie mówiąc, że Polska jest zła, bo jest fantastyczna, bo pozwala nam na to wszystko, może to źle zabrzmiało, tylko że tak jak przeszedłeś płynnie z narciarstwa do kolarstwa, tak to kolarstwo kiedyś się skończy, to na najwyższym poziomie i wtedy warto mieć ten backup w postaci własnego biznesu.
Oczywiście, zgadzam się z tobą, natomiast ja też teraz bardziej koncentruję się na kolarstwie niż na biznesie, w związku z tym, że młodość jest ograniczona, jeżeli tak to można nazwać mój wiek, ale uważam, że jeszcze mam 2 lata na to, żeby się mocno rozwijać i mój organizm jest w stanie jeszcze podnosić swoje parametry. Potem lepiej fokusować się na pracy, a na rowerze pewnie całe życie będę jeździł, bo to jest moja pasja.
To powiedz mi, mówisz jeszcze 2 lata chodzenia po tym wybiegu, prawda, zanim <laughs> stracisz pracę w modelingu po raz drugi.
Tak. Tak.
Co planujesz zdobyć w ciągu najbliższych 2 lat? Gdzie wystartować? Co ciebie czeka? Do czego się przygotowujesz?
Już nie fokusujmy się na tych celach, czerpmy przyjemność. Nie, moim
Gdzie będziesz czerpał przyjemność w takim razie?
najbliższym takim najważniejszym startem to będą Mistrzostwa Polski Elity 23 czerwca i do tego wyścigu się przygotowuję. W międzyczasie mam sporo innych wyścigów, które są procesem treningu, w treningu startowego właśnie w tamtym kierunku. No i po Mistrzostwach Polski podejmę dalej decyzję, w którą stronę idę, jakie są wyniki, przeanalizuję, co dotychczas zrobiłem. No i będę wybierał, czy romantyczny gravel, czy dalej podnosimy poprzeczkę i lecimy z zawodowcami w pełnym kalendarzu.
Romantyczny gravel. Pięknie zabrzmiało. Właśnie, wolisz typową kolarkę czy gravel? Który rower? Który rower?
Lubię szosę, lubię prędkość i lubię jeździć po asfalcie.
Mhm.
Natomiast gravel też ma swoje plusy i ściganie się na gravelu też jest fajne.
A jazda po górach na typowym góralu? Czy nie chcesz wracać tam, gdzie były narty?
Też jest super, natomiast nie da się wszystkiego połączyć i ja na razie koncentruję się na szosie i do niej mam największą sympatię.
Wiesz, przyszła mi taka myśl do głowy. Kiedyś usłyszałem takie zdanie i niestety to jest prawda. Jeżeli myślimy, że mamy czas, to jesteśmy w błędzie i ty pewnie masz podobnie, chciałbyś wszystko naraz, a nie możesz.
Tak.
Ciężko jest opanować to chcenie wszystkiego naraz, czyli i gravel, i szosa, i góral.
Oczywiście trzeba się naprawdę ograniczać i fokusować na głównych celach. Ja i tak mam mnóstwo pracy z organizacją całego przedsięwzięcia wokół kolarskiego i ustalenia swojego kalendarza. Sport, biznes, rodzina, też znajomi, zawsze coś cierpi, tak? Więc są główne cele, ale trzeba przede wszystkim umieć znaleźć balans, a przy takiej ilości treningów nie jest ciężko znaleźć ten balans i startów, wyjazdów, bo jest to naprawdę czasochłonne.
Dobra, powiedziałeś magiczne słowo, słowo klucz treningów i treningi. Ile roweru, ile siłowni, ile twojej rehabilitacji, bo przypominam, że trenujesz kolarstwo, bo cię plecy bolą.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Od tego wyszliśmy, jak to się dzisiaj rozkłada.
Na zgrupowaniach na pewno jest około 30 godzin tygodniowo treningów, ogólnie treningu. Większość z niego to jest stricte rower, ale jest tam też czas na siłownię i na rehabilitację, stretching, rozgrzewki i tego typu rzeczy.
3 najlepsze ćwiczenia na siłowni dla każdego kolarza?
Przysiad ze sztangą na pewno najlepszy.
Po prostu przysiad. Jakiejś konkretnej szerokości?
Przysiad w szerokości bioder, o.
Okej.
Naturalny przysiad ze sztangą. Na pewno kolejnym dobrym ćwiczeniem to są ćwiczenia koru, czyli stabilizacji mięśni brzucha, bardzo ważne. No i ćwiczenia posturalne. Na rowerze jesteśmy wygięci, więc fajnym ćwiczeniem na pewno będzie ćwiczenie z TRX-em na korekcję pleców.
Pamiętajcie o tym, że uprawiając jakąkolwiek dyscyplinę sportu, warto być wielosportowym, aby czuć się jeszcze lepiej. Tak naprawdę tę moc, o której mieliśmy nie rozmawiać, to robisz na siłowni, prawda? Żeby to kopyto miało przyłożenie na tym pedale.
Podbijasz moc na siłowni, żeby było lepsze przełożenie na pedały, dokładnie.
No to właśnie tak wygląda, więc jak się okazuje, wszystkie drogi prowadzą gdzie?
Do mocy. <laughs>
Nie, na siłownię, na siłownię. I wiesz, ja próbuję tymi rozmowami trochę odczarować to miejsce, które i na szczęście to się dzieje, ono przestaje kojarzyć się tylko z wielkimi panami. Pokazujemy i udowadniamy, że tam się tworzy cała historia sportowa. Ty chodzisz na taką normalną siłkę gdzieś w mieście, czy masz jakąś taką swoją?
Mam swoją ulubioną i jedną robię w domu, a drugą z takim cięższym sprzętem.
Pracujesz z trenerem na siłowni też?
Mam jedną, tak, oczywiście pracuję z trenerem.
Mhm. Dobra, to ile w przysiadzie?
Nie rozmawiajmy o liczbach.
Ale troszeczkę, troszeczkę, no dawaj, dawaj, Wojtek.
U nas bardziej ważniejsza jest dynamika, czyli szybkość przysiadu.
Mhm. To jest rzeczywiście, są dwa różne przysiady, no.
Tak. Ja maksymalnego przysiadu z maksymalnym ciężarem nie robię, nie potrzebuję, też ze względu na właśnie plecy, ale dochodzę do 90 kg w przysiadach.
Mhm. No i to i tak dobrze, no bardzo dobrze sobie przy twoim wzroście rzeczywiście martwy ciąg. Takie jaka spytka. <laughs>
Martwy ciąg tylko technicznie do 50 kg.
Bardzo dobrze, żeby jednak naciągnąć ten pośladek i tył nogi.
Tak. Wzmocnić.
Wyciskanie na klatę, wiesz tutaj, nie, siłownia, wiesz, to nie rozmawiamy o dużych panach, ile na klatę.
Oj. Jeżeli chodzi o wyciskanie na klatę, to pamiętam jeszcze jako narciarz pojechaliśmy na jedno zgrupowanie do Centralnego Ośrodka Sportu nad morzem w Cetniewie. No i nie wiem, był jakiś taki flow wtedy, że najważniejszą częścią treningu było wyciskanie na klatę.
Ale to rowerzyści? Nie, narciarze, no.
Nie, to jeszcze narciarze. Po każdym treningu naszym ogólnorozwojowym wyciskaliśmy na klatę. No i tam dochodziliśmy, pamiętam, do 100, 120 kg, ja przynajmniej do 120, ale w rękawiczkach.
No, <laughs> czyli pomimo tego, że miałeś gorsze czucie, to wyciskałeś więcej.
<laughs>
Wiesz, lubię, jak moi goście zaczynają w swojej głowie otwierać te szufladki ze wspomnieniami. Zupełnie inaczej wtedy zaczynasz opowiadać. Czyli było 120, dzisiaj ta masa mięśniowa tak bardzo nie jest ci potrzebna już, prawda?
Nie, właśnie muszę się ograniczać, jeżeli chodzi o górne partie, bo nie mam potrzeby wożenia dodatkowych kilogramów i to głównie w górach, więc staram się robić ćwiczenia funkcjonalne na górną partię, ale nie takie, które podbijają moje mięśnie, czyli zwiększają moje mięśnie i moją masę.
Ile kalorii dziennie spożywasz? Miało nie być o liczbach, to możesz opowiedzieć o posiłkach, ale powiedzmy tam, nie wiem, 3-4 tysiące?
Ile kalorii? Wszystko w zależności od treningów.
Mhm.
Jeżeli spalę na treningu 5000 kalorii, a zdarza się tak, no to wtedy wiadomo, przyjmuję więcej. Ale taka jak moja klasyczna dieta to jest 2,5 tysiąca kalorii poza rowerem. Nie liczę tutaj posiłków, które
Czyli takie twoje zero bez treningów.
CMP, tak?
Nie mówię o podstawowej przemianie materii, czyli kiedy leżysz i pachniesz, tylko po prostu no, idziesz i robisz swój biznes danego dnia, nie wsiadasz na rower.
Z
W ogóle czy taki dzień jest?
codzienną aktywnością to 2,5 tysiąca kalorii.
Mhm. No okej, a czy jest taki dzień, podczas którego nie masz treningu? Wiesz, ostatnio rozmawiałem z Dominiką Stelmach, zwyciężczynią, podwójną zwyciężczynią, inaczej, globalną, dwukrotną globalną zwyciężczynią Wings for Life'a.
Tak.
I Dominika powiedziała, wiesz, Piotrek, czasami jak się gorzej czuję, to opuszczam trening. Dominika, ile masz treningów w ciągu tygodnia? No, 7, 9. To co ty opuszczasz?
Okej.
Ile ty masz treningów w ciągu tygodnia?
Około 7 treningów, tak, ale moje treningi są znacznie dłuższe, więc tutaj to jest tego typu kwestia. Wtorek, środę nie trenowałem, więc mamy czwartek, więc
Okej. No ale już dzisiaj byłeś na rowerze.
po ciężkim zgrupowaniu miałem kilka dni przerwy. Trzy dni przerwy i naprawdę dzisiaj było fajnie wrócić na rower, bo była taka świeżość.
Oczy ci się świecą i masz też takie wrażenie, że po aktywności dużo łatwiej się rozmawia, dużo łatwiej się opowiada, umysł jest bardziej otwarty?
<laughs> Oczywiście, jeżeli nie przesadzisz i ta aktywność nie przeradza się w bardzo ciężki i eksploatujący, wyczerpujący trening, to naprawdę dużo lepiej się czujesz. W ogóle zaczęliśmy rozmowę od tego, chciałeś zacząć rozmowę od tego, żeby porozmawiać od uzależnienia od sportu.
Od endorfin, od uzależnienia.
Że...
I wiesz co, Wojtku, i myślę, że o tym porozmawiamy już na Instagramie Czwórki.
Następny.
A następnym razem oczywiście też.
Tak. Dokładnie.
Odpowiemy na naszym Instagramie, czy jesteś uzależniony od sportu, uzależniony od endorfin. Wojtek Szczepanik, mistrz świata w kolarstwie szosowym, w konkurencji Gran Fondo, był gościem Rejonu Ruchu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.